Szczęść Boże kochani, Shalom Alechem, witam Was serdecznie z mini Biblioteczki Bożej. Mamy miesiąc czerwiec, Pan Jezus zaprasza Was na nabożeństwa czerwcowe, aby Was przytulić do Jego serca, przyjąć do Jego serca, obmyć swoją miłością, swoim miłosierdziem. Przyjdziesz do Niego, czeka na nabożeństwach czerwcowych, na których modlimy się litanię do Najświętszego Serca Pana Jezusa. I ostatnio pojawiła się książka Dialog Serc siostry Anny Mario, Marii Pudełko i księdza Jerzego Jastrzębskiego, gdzie są rozważane poszczególne wezwania litanii do Najświętszego Serca Pana Jezusa. Ponieważ teraz mieliśmy w tym tygodniu procesję Bożego Ciała i szliśmy za Panem Jezusem, wołając tak jak serafiny: święty, święty, święty. Dzisiaj przeczytamy sobie rozważanie Serce Jezusa, Świątynio Boga. Mistrz. Święty, święty, święty. Izajasz sześć trzy. Najświętsze moje serce jest świątynią Boga, w której imię moje trwa na wieki. Patrzę na nią nieustannie, aż do skończenia świata. Drugi list Koryntian siedem, piętnaście, szesnaście. Jest ona piękna, czysta, nieskalana i wolna od jakiegokolwiek grzechu i niedoskonałości. Jest nienaruszonym rajskim ogrodem, do którego Ciebie zapraszam. Umiłowany uczeń, mój mistrzu, tak wszystko zaczęło się w ogrodzie. Najpierw przechadzałeś się wieczorami z człowiekiem po ogrodzie Eden. Następnie przez dłuższy czas mówiłeś do patriarchów. Potem prowadziłeś swój lud ku wolności w słupie obłoku i słupie ognia. Z kolei obecność Twa skryła się w Arce Przymierza. Na końcu zamieszkałeś w świątyni jerozolimskiej, ale wciąż, wciąż czułeś się za daleki od człowieka. Mistrz, moje najświętsze serce rozba- rozpala ogromna tęsknota za Twoim sercem. Bardzo pragnę, właśnie mi tu mówię Wam, ciągle słyszę z krzyża słowa Jezusa, pragnę, aby w Tobie zamieszkał mój duch. Jezus oddał swojego ducha i wtedy tchnął na nas. Chcę, abyś przy pomocy mego ducha umartwiał swoje ciało, a wtedy Twoje serce stopniowo będzie stawać się coraz piękniejszą świątynią.
Umiłowany uczeń, pozwoliłeś mi, mistrzu, odnajdywać pokój serca przez zasłuchanie w Twoje serce. Stałeś się człowiekiem, który ludzkimi rękoma pracował, ludzkim umysłem myślał, ludzką działał wolą, ludzkim kochał sercem, by nauczyć nas, że nie chcesz świątyni z murów, ale naszych serc. Nie chcesz całopaleń, ale pragniesz miłości. Nie chcesz zewnętrznych rytuałów, lecz czcicieli w duchu i prawdzie. Dzięki Tobie mogę stawać się Twoją świątynią, bo najpierw to Twoje serce i Twoje ciało stały się świątynią Bożej Opatrzności, obecności. Mistrzu, świątynio Boga, na krzyżu udzieliłeś nam swego ducha, który popłynął do naszych serc, czyniąc nas świątyniami Bożej obecności w świecie. Mistrz. Tak, woda życia wypłynęła ze świątyni mojego najświętszego serca. Ona rozlewa się na cały świat i obmywa Twoje serce z grzechu, aby było świątynią Boga, bo także Twoje serce ma być domem Boga. Jak ja zdecydowanie wyrzuciłem handlarzy ze świątyni, tak i Ty musisz zawsze zdecydowanie wyrzucić grzech ze świątyni Twego serca, a wtedy ono będzie coraz piękniejszym przybytkiem Boga Najwyższego. Jakub Alberione, modlitwa. Niech moje serce zostanie zastąpione Twoim, Panie. Niech miejsce mojej miłości do Boga, bliźniego, siebie samego zajmie Twoja miłość. Niech moje ludzkie i grzeszne życie zostanie zastąpione Twoim życiem Bożym, najczystszym, przewyższającym każdą naturę. Żyj we mnie, o Jezu, życie wieczne, życie w całej pełni. Dialog Serc, polecam. Szczęść Boże.